2 lutego w święto Ofiarowania Pańskiego Kościół obchodzi Światowy Dzień Życia Konsekrowanego. Dobrą tradycją tego dnia stały się diecezjalne dni skupienia i spotkań przedstawicieli zakonów i zgromadzeń męskich i żeńskich, podczas których siostry i bracia wspólnie się modlą, słuchają nauk duchowych, rozmawiają i dzielą się doświadczeniem swojej posługi duszpasterskiej. W archidiecezji lwowskiej takie spotkania odbywają się zazwyczaj w dwóch miejscach. W tym roku uroczystości odbyły się 1 lutego w sanktuarium Najświętszej Maryi Panny, Matki Pokoju i Pojednania w Bolszowcach w obwodzie iwanofrankowskim, a 3 lutego w klasztorze sióstr benedyktynek w Sołonce koło Lwowa. Spotkania zorganizował i wygłosił konferencję biskup pomocniczy archidiecezji lwowskiej Edward Kawa, przewodniczący Komisji do Spraw Zakonów i Zgromadzeń Męskich i Żeńskich przy Episkopacie Kościoła Rzymskokatolickiego w Ukrainie. Eucharystii przewodniczył arcybiskup Mieczysław Mokrzycki. Po liturgii słowa nastąpiło odnowienie ślubów zakonnych i potwierdzenie oddania się Bogu i posłuszeństwa Jego woli. Na zakończenie mszy świętej z okazji roku jubileuszowego arcybiskup Mieczysław Mokrzycki wręczył wszystkim wspólnotom zakonnym podziękowania i dyplomy za ich różnostronne i wielorakie charyzmatyczne życie ewangeliczne i ofiarną pracę w Kościele Chrystusowym.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Oto ofiara spełniona.